Przez dekady procesory rozwijały się głównie dzięki wyższym częstotliwościom taktowania. Dziś ten trend wyhamowuje. Co przyniesie przyszłość C P U? Nowoczesne procesory nie będą już monolitycznymi układami. Coraz częściej spotkamy konstrukcje chipletowe, zestawy wyspecjalizowanych rdzeni połączonych w jeden system. W przyszłości rdzenie w procesorach będą różnić się funkcjami. Jedne zajmą się A I, inne grafiką, jeszcze inne zarządzaniem systemem, każdy zoptymalizowany do swojego zadania. C P U przyszłości to przede wszystkim menedżer różnych jednostek. Przechodzi on z roli głównego wykonawcy do koordynatora, przydzielając zadania wyspecjalizowanym rdzeniom. W procesorach przyszłości standardem staną się zintegrowane jednostki A I, czyli N P U. Umożliwią one szybkie i bezpieczne przetwarzanie modeli A I lokalnie, bez konieczności korzystania z chmury. Rozpoznawanie obrazu czy głosu, automatyczna optymalizacja działania systemu, to wszystko C P U wykona lokalnie i natychmiast, eliminując opóźnienia i zwiększając prywatność. Zamiast ciągłego zwiększania częstotliwości, przyszłość należy do efektywności energetycznej. Coraz ważniejsza będzie wydajność liczona w przetworzonych operacjach na wat. Nowe procesy technologiczne, takie jak zaawansowany trzy D stacking, pozwolą upakować więcej tranzystorów na tej samej powierzchni i znacząco ograniczyć pobór energii procesora. Nowe materiały, takie jak grafen, dadzą możliwość jeszcze szybszego i wydajniejszego przesyłu danych między elementami procesora, eliminując wąskie gardła w komunikacji. Widoczny będzie także rozwój architektur neuromorficznych, inspirowanych budową ludzkiego mózgu. Procesory staną się zdolne do uczenia się i adaptacji w czasie rzeczywistym. Połączenie struktur trójwymiarowych z nowymi technologiami sprawi, że C P U przyszłości będzie bardziej elastyczne i skalowalne, odpowiadając na rosnące potrzeby różnych zastosowań. Swego rodzaju ewolucja. Z prostego kalkulatora procesor stanie się złożonym, wielofunkcyjnym systemem zarządzającym ogromną liczbą procesów naraz. Czy klasyczne procesory znikną? Raczej przejdą ewolucję. Połączy się wysoka wydajność, zaawansowane A I i energooszczędność, by sprostać nowym wymaganiom rynku. Już teraz widzimy pierwsze oznaki tej transformacji. Coraz więcej urządzeń wyposażanych jest w dedykowane jednostki A I i coraz wydajniejsze układy scalone. Na horyzoncie widać procesory, które będą nie tylko szybsze, ale inteligentniejsze i znacznie bardziej ekologiczne. Chcesz być na bieżąco z rewolucją w świecie procesorów? Zasubskrybuj nasz kanał. Przed nami ekscytujące dziesięciolecie, które odmieni świat technologii.